I to jest porządny rysunek.
O, raczyliście wpaść.
To Biedronka! Cześć, Biedronko! Ładny rysunek!
Musimy znaleźć przedmiot, w którym jest Akuma. Szczęśliwy traf!
Daję głowę, że to szkicownik.
A według mnie ołówek.
Dzięki za rysunki, ale lepiej rób to na stronie. Rozumiesz?
Nie lubisz moich rysunków? Przyznaj się!
Co ty, wręcz przeciwnie, uwielbiam je. Pokażesz mi swój szkicownik?
Nie! Jest mój!
Niezależnie od tego, gdzie jest Akuma, musimy być czujni. Dziewczynka łatwo nie odda swoich przyborów.
Pancerniku, stwórz osłonę, żeby nam nie zwiała. Ja owinę wokół niej jojo. Gdy zdejmiesz osłonę, mała zostanie związana. Odbierzecie jej wtedy szkicownik i ołówek i zniszczycie.
Jasne.
Osłona!
Hej! Wypuść mnie! Nieładnie mnie tak zamykać. Ja tylko chcę pokazać moje rysunki!
Kotaklizm!
Szczęśliwy traf!
Pojemnik na przybory plastyczne?
Właśnie tego mi potrzeba. Albo nie.
Mogę załatwić coś do środka.
Chwila. Może wykorzystajmy okazję, by dowiedzieć się czegoś o złoczyńcy, zanim Ilustroteka zapomni o wszystkim.
To genialny pomysł.
Hej! Naprawdę bardzo ładne te rysunki! A podobają się temu, który dał ci moce?
Tego nie wiem. Hej, jak ty się nazywasz?
Moje imię nie jest ważne, ale jeśli chcesz rysować dalej, nie możesz zdradzić tym przebierańcom nic na mój temat.
Pan, który dał ci moce, zdradził swoje imię?
To nie jest pan!
Czyli to pani.
Nie!
Słyszysz kilka głosów. Mam rację?
Jeśli zdradzisz nasz sekret, stracisz szkicownik.
Jest w szkicowniku!
Jeśli się postarasz i dasz mi Mirakula Biedronki i Czarnego Kota, zostawię ci go na zawsze.
Powiedz, czego chcą głosy, pomożemy ci.
Ilustroteko! Cicho!
Przestańcie mnie pytać!
Kurier pancernik! Dostawa tego samego dnia roboczego.
Świetnie, dzięki. Zróbcie, o co prosi. Dajcie jej spokój.
Ilustroteko, zostałyśmy tylko we dwie. Zaprzyjaźnimy się? Patrz, jaki piękny zestaw plastyczny. Wymienisz się ze mną?
Nie słuchaj jej. To nic, że masz tylko szkicownik, bo on jest magiczny.
Twój zestaw nie jest magiczny!
No jasne, że jest. Patrz.
Miraż!
Wow! Tak! Zgoda! Chcę się z tobą wymienić!
Nie rób tego, słyszysz? To na pewno pułapka!
Kataklizm!
Koniec twoich rządów, mała Akumo. Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku. Niezwykła biedronka!
Znikaj!
Dobrze się czujesz? Pamiętasz, co się z tobą stało?
Byłam smutna, bo nikt nie patrzył na moje rysunki i nagle głosy zaczęły mi gadać w głowie, ale co było dalej, to nie pamiętam.
Dobrze rozumiem, dlaczego się złościłaś, ale kiedy ponoszą nas emocje, czasem robimy głupoty. Gdybyś znowu usłyszała te głosy, ten magiczny amulet pomoże ci je szybko uciszyć. Wierzę, że dasz radę.